Asertywność mamy. Czym grozi jej brak? Zaczniemy dzisiaj od pewnej historii. To historia prawdziwa. Kilka lat temu szukali u mnie wsparcia mąż i żona, którzy się rozwodzili. Chcieli, abym im powiedziała, jak mają wyglądać relacje z ich czteroletnim synkiem. Każde z nich chciało mieszkać z synkiem. Zaczęłam od pytania, a z kim synek by chciał mieszkać? I tu odpowiedź mnie zaskoczyła, bo mama wpadła w spazmy, zalała się łzami, nie mogła złapać oddechu, a tata odpowiedział uśmiechnięty, <laughs> ze mną oczywiście. To było bardzo trudne. Pewnie chcecie wiedzieć, dlaczego tak się stało, że dziecko z taką łatwością wybrało sobie jednego z rodziców i dlaczego był to akurat tata, a mamie serce pękało z bólu. Powiem Ci szczerze, że ta historia jest trudna, ale myślę, że każda mama powinna ją usłyszeć. No więc każdego dnia pani Ada słyszała od męża: to ty ogarnij zakupy, obiad, kolację, sprzątanie, a ja wezmę małego na spacer i kupimy te rzeczy do przedszkola, które tam pani nauczycielka prosiła. Po czym ubierał synka i zabierał go na spacer, połączony z fajnymi atrakcjami. Co w tym złego, zapytacie? No cóż, kiedy pani Ada chciała się wybrać na spacer z własnym synem, słyszała: ale Ada, po co? Ktoś musi obiad na jutro zrobić, a ja przecież gotował nie będę. I co, wrócisz, to i tak będziesz musiała to zrobić. Daj sobie pomóc, ja wezmę młodego, a ty na spokojnie ogarnij co trzeba. No więc teoretycznie grało i trudno było się o coś, że tak powiem, przyczepić, ale w praktyce tak wyglądał każdy dzień przez kilka lat. Chłopcy wracali do czystego domu na ciepłą kolację i na jutro też już wszystko było przygotowane. A pani Ada z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok czuła się jak sprzątaczka i służąca, nie jak matka. Ale dookoła słyszała: daj spokój, każda by chciała mieć takiego męża, przynajmniej rozumie cię, pozwala ci ogarnąć mieszkanie, zakupy, obiad. Ja to mojego prosić muszę, a i tak nie zawsze się udaje. A ty się ciesz, dziewczyno. Kiedy mi brakuje spacerów z synkiem, spędzania z nim czasu, przytulania, rozmowy. A przestań, daj spokój, nie narzekaj, bo nie masz na co, jeszcze się nacieszysz młodym. Więc pani Ada z pokorą gotowała pyszne zupki i deserki, zaciskając zęby i nie mając odwagi zrobić po swojemu albo zainicjować nowy podział ról, wypracować kompromis. Zawsze ulegała, tłumacząc sobie, że kobieta musi się poświęcać. Taki już ten los, jak się ma dziecko, trzeba z siebie zrezygnować. No i w sumie ten obiad ważna rzecz.
Im synek był starszy, tym więcej chciał przebywać z tatą, a mamę ignorował. I tu moja mała uwaga. To po części normalne, że dzieci wybierają na różnych etapach jednego z rodziców jako tego ulubionego. To są normalne fazy rozwojowe, że na przykład chłopcy są najpierw przy mamusi, a potem idą w stronę taty odkryć męski świat, a mamusia i tulenie już nie są takie super. Tu jednak było troszeczkę inaczej. Synek miał zdecydowanie od zawsze lepszą relację z tatą i w zasadzie tylko z nim spędzał czas i robił różne fajne rzeczy. Nadmienię, że synek spał w łóżku rodziców. Ale że zrobiło się za ciasno, to postanowili, że mama przeniesie się na łóżko synka, a synek z tatą spali w ich sypialni. Trwało to jakiś czas, aż w końcu stało się jeszcze coś. Pani Adzie runął świat, bo tato chłopca oświadczył, że kogoś ma i prosi o rozwód. Pani Ada może zatrzymać mieszkanie, ale on razem ze swoją nową partnerką i synkiem zamieszkają osobno. No i tu zaczął się dramat. Rozwód rozwodem zdarza się po prostu. Jednak dlaczego synek ma zamieszkać z ojcem? I co się okazało? Że mały Franio nie chce przebywać z mamą, woli tatę. I szczerze mówiąc, tak patrząc z boku, <laughs> nie było to takie zaskakujące. Nic dziwnego, przez te lata ojciec zbudował relację z synkiem, no i jak się okazało, z kimś jeszcze. Mama nie była obecna w życiu synka w takim stopniu jak tata i wcale nie dlatego, że nie chciała. Zależało jej na własnym dziecku jak mało na kim, ale brak asertywności wziął nad nią górę. 3- czy 4-letnie dziecko przecież nie rozumie, że mama gotuje dla niego obiadki i to dlatego nie ma kompletnie czasu na zabawę pociągami. A tato zawsze był. I teraz pytanie, kochane mamusie, a gdzie jest napisane, że kobieta ma siedzieć cicho, wykonywać polecenia męża i zajmować się praniem, sprzątaniem i gotowaniem? Bo wiesz, to jest historia prawdziwa. Zastanów się, czy ty też czasem dla świętego spokoju nie ulegasz i nie bierzesz na siebie całego ogarniania gospodarstwa domowego. Nawet jeśli to lubisz, to musisz wiedzieć, że nie na tym polega twoja rola. Małżeństwo to partnerstwo. Wiesz o tym bardzo dobrze, zwłaszcza jeżeli oboje pracujecie. A nawet jeśli nie, to małżeństwo nadal jest partnerstwem i dialogiem. I zawsze powinno być w nim miejsce na twoje potrzeby i odczucia. Nikt nam nie może narzucać takiej roli. My, kobiety, czasami się boimy walczyć o swoje, sprzeciwić się, nie zgodzić się, postawić granice. Czemu tak? No bo tak się przyjęło, bo uważamy, że naszą rolą jest jednak ten obiad, a ten mąż zupy nawet nie zrobi. No więc ktoś musi. No bo ktoś się może zezłości i będzie mu przykro.
Ale tobie może być przykro, tak? Otóż zapamiętaj, że stawiając granice, zdrowe granice, musisz zrobić miejsce na złość i frustrację po drugiej stronie. Nie zawsze nasze pomysły podobają się drugiej stronie. To jest normalne. Tak jak tobie nie podoba się wiele rzeczy, ale to, że komuś się coś nie do końca podoba, nie oznacza końca rozmowy. Nie oznacza, że nie ma już miejsca na rozmowę i na dyskusję na ten temat. Masz wybór. Albo przyjmujesz z pokorą i tłumisz swoje emocje, albo wychodzisz ze strefy komfortu i mówisz jak jest. Sugerujesz inne rozwiązanie, kompromis czy inne zasady. Ty jesteś tak samo ważna. A teraz zróbmy w tej narracji obrót o 180 stopni. Bo widzisz, granice powinny pojawić się w każdej relacji. A jak ty robisz w relacji z dzieckiem? Czy nie jest czasem tak, że boli cię głowa, źle się czujesz, nie masz siły, a twoje dziecko chce się bawić w ganianego i urządza cyrk, kiedy odmawiasz? Więc co? No, jak dziecko chce, to przecież musisz i z tą pękającą głową ganiasz się z dzieckiem, po czym ból głowy jeszcze się pogarsza, a ty lądujesz mega zmęczona, z turbomigreną i nie masz siły już nawet umyć sobie włosów. I tłumaczysz sobie, że to nic, przecież to dziecko nie rozumie, że mnie coś boli. Podobnie mamy tłumaczą sobie, kiedy dziecko je uderzy. Nie chcesz być szarpana czy bita, ale musiałabyś być asertywna w stosunku do dziecka, a asertywność oznaczałaby, że dziecko nie będzie zadowolone. Czy wolno odmawiać dziecku? Powiem wyraźnie i głośno. Nie dość, że można, to nawet trzeba. Ktoś narusza twoje cielesne granice i nieważne, że robi to dziecko, twoje granice są naruszane. Dla twojego dobra psychicznego i dla dobra rozwoju twojego dziecka musisz stawiać granice i być asertywna. Nie możesz na to pozwalać, nie musisz się na to zgadzać, bo gdzie to jest napisane, że każdy może robić z twoim ciałem, co mu się podoba, a ty nawet nie masz prawa weta? To nigdzie nie jest napisane. Kochana, otwórz się na zdrową asertywność. Niech te przykłady cię nie straszą, a po prostu posłużą ci za lekcję, bo za brak asertywności płaci się bardzo wysoką cenę. Oczywiście główna bohaterka tego case study, pani Ada, poniosła najwyższą cenę, ale być może ty też ją ponosisz każdego dnia. Pomyśl, czy umiesz odmówić dziecku? Czy umiesz powiedzieć partnerowi, że coś ci się nie podoba? Czy umiesz powiedzieć teściowej, żeby czegoś nie robiła? Ucz się na cudzych błędach, bo własne błędy są bardzo nieprzyjemne, a czasem ich konsekwencje są wręcz brutalne. Nie musisz się nikomu tłumaczyć. Możesz, ale nie musisz. Mów, że tego nie chcesz i już. Mów, że tego nie zrobisz i już. Po temacie. Nie już. Daj znać, jak u Ciebie z tą asertywnością. A może też wpadłaś w pułapkę poświęcenia dla dobra rodziny i dziecka? Czekam na Twój komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku.